PS3 w 2025. Retro legenda czy złom? No, ja uważam, że retro legenda. Niektórzy to się w ogóle zastanawiają, jak to PS3? Retro? Toż to wczoraj ta konsola powstała. No, słuchajcie, 20 lat temu powstało PlayStation 3. Więc według mnie, no już tak trzy generacje do tyłu to już jest retro, mimo tego, że wiele gier z Playa trójki bardzo dobrze się zestarzało. Witam wszystkich widzów, którzy oglądają zapis potem na YouTubie i lecimy.
PlayStation 3 wydobyło Sony to co najlepsze, które zaślepione ideą stworzenia maszyny perfekcyjnej, a dopiero potem konsoli, dało się wciągnąć wprost do króliczej nory, mocno brudząc sobie przy tym nie tylko ogonek, co drąc sobie cały pysk, lecąc coraz głębiej. Co to oznaczało dla nas? Oczywiście jedną z najlepszych generacji, bo wiadomo, że nic nie motywuje cię do dbania o klientów bardziej, jak możliwość ich utraty. Październik 2025.
Oj, no słuchajcie, niestety początki PlayStation 3 to były ciężkie, bo tam był ten procesor Cell i na nim było tak podobno ciężko programować, że z początku to tylko nieliczni programiści byli w stanie ogarnąć, jak tam zrobić dobrą wydajność w gierkach, dlatego na początku było tak, że na Xboxie 360 zawsze gry działały lepiej niż na PS3, ale później się to jakoś tak ogarnęło i już pod koniec życia konsoli to faktycznie było tak, że te multiplatformowe tytuły działały mniej więcej równoważnie i tu, i tu. Natomiast na Playa trójkę wyszło masa dobrych ekskluzywów.
Wyciągam PS3 z szafy, biorę kilka gierek, podłączam do telewizora, drżącą ręką odpalam, zakrywając przy tym uszy i sprawdzam, czy posiadanie i aktywne używanie PS3 ma dzisiaj w ogóle jakiś sens. Siemka, z tej strony Michał i dzisiaj wspólnie
Kurde, stary. Pewnie, że ma sens. No mówię wam, ja gram na PS3 no regularnie. Może nie częściej niż na PS4, ale na przykład, mimo tego, że uwielbiam PlayStation 2, to w ostatnich latach częściej na PS3 sięgam po jakieś gierki.
Jakbym miał powiedzieć, czym jest PS3, to porównałbym ją do jednego z moich ulubionych filmów z dzieciństwa, po prostu Walcz. Film opowiada historię typka, który po przeprowadzce potyka się o pięść szkolnego łobuza i motywuje to go do trenowania sztuk walki, tak aby finalnie wziąć odwet. Cały film to po prostu comeback story i tym też dokładnie jest PS3.
No, i dobrze.
Sony robiło wszystko, aby ta konsola się nie udała, potem robiła dwa razy więcej, żeby ją naprawić, a finalnie nie tylko dogoniła sprzedażowo Xboxa 360, co nawet go przegoniła.
To jest coś chyba, czego nie rozumieją do dzisiaj producenci niektórych konsol, szczególnie Xboxa, że gracze są w stanie naprawdę dużo wybaczyć, jeżeli tylko dostaną na konsoli dobre gry. Popatrzcie sobie, ile złych ruchów PR-owych i marketingowych robi Nintendo, a mimo wszystko ich konsole ciągle dobrze się sprzedają, bo gracze wiedzą, że od Nintendo dostaną dobre gry na konsolę Nintendo. No i tu było podobnie, jakby konsola miała słaby start, gry działały gorzej niż na 360, ale były po prostu dobre. To były dobre ekskluzywy.
Crab.
Zwłaszcza, że zrobili to w czasach raczej ciężkich. Widzicie, siódma generacja konsol nie była miejscem, w którym chciałeś się znaleźć jako konsola. Zwłaszcza po zmroku. To nie była dziewiąta generacja, gdzie każdy się kocha i dzieli grami ekskluzywnymi. O nie, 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 nie. Tam miejscowy słownik składał się tylko z jednego słowa. Konkurencja. Każdy z sobą rywalizował, każdy brał udział w wyścigu, oczekując wpadek swoich rywali. Co? Co mówisz, Microsoft? Red Light of Death mówisz? Zaraz. Ilu graczy spaliło konsolę? Halo, Sony? Chciałem właśnie pograć na mojej PS3 w Multi Uncharted, ale nie mogę się zalogować do PlayStation Network. Zaraz, co mówisz? Hakerzy? Konkurencja. Nie tylko w skali konsolowej, ale nawet wchodząc głębiej. FIFA i PES nienawidzą się. Call of Duty i Battlefield? Totalna pogarda. Forza i Gran Turismo? Kiedyś klasa, teraz obciach. Prince of Persia i Assassin's Creed? Zaraz, przecież my jesteśmy od jednego wydawcy.
Kurczę, właśnie, to jest to, nie?
Bez znaczenia.
Assassin's Creed zabił Prince of Persia. Początkowo Assassin's Creed miał być kontynuacją, a niestety no, stało się tak, jak się stało.
Walczcie, na koniec może zostać tylko jeden. Do tego nikt specjalnie się przed tym nie krył. Przecież taki Bad Company 2 w swojej kampanii miał jawne pociski w stronę Koda.
I should clear this with Braidwood.
No, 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 no. He'll just send some special ops douchebags with puss heartbeat monitors on their guns instead of us.
Inne gry reklamowano jako Halo Killer. Wyobrażacie sobie dzisiaj reklamować jakąś grę jako Halo Killer? Przecież ta seria od dawna jest już martwa. Dzięki, Hayes. Siódma generacja pokazuje, jak pięknie nam się żyje, kiedy o władzę zabiegają dwa podmioty. A dziewiąta generacja pokazuje, co się stanie, jak jeden z nich wygra. Przez knockout. Dlatego dla mnie generacja PlayStation 3 i Xboxa 360 zawsze będzie tą najlepszą. Obie konsole były mocne i żadna z nich nie odpuszczała do samego końca, walcząc o nasze pieniądze. Ósma generacja wyglądała dobrze u Sony, którzy chcieli odkupić zaufanie graczy, ale niestety odkupili je z taką nawiązką, że obecna generacja jest jaka jest. PS3 to przede wszystkim tytuły
Kurczę, no ale to prawda. Ja na przykład PlayStation 5 nie kupiłem i na razie wciąż mi brakuje powodu, żeby kupić, mimo tego, że minęło już 5 lat od premiery, a za to PS4 uważam za fenomenalną konsolę. Prawie tak dobrą jak PS2.
Gdzie część z nich do teraz nie opuściła ekosystemu PlayStation 3. Sony bardzo ładnie wzięło się za remasterowanie gier na PS4, ale zrobili to chyba na bazie jakiejś wyliczanki. Ta gra ma remastera, a ta nie. Ta seria została odświeżona, a ta nie. W wyniku tego mało skoordynowanego
No ale to chyba nie było tutaj dużo wyliczanki, tylko po prostu sprawdzili na wyniki sprzedaży. I Ascension nie jest lubiany, a God of War 3 jest lubiany. Uncharted jest lubiane, a co tam była? Kurczę, wyleciało mi z głowy, jak się nazywała ta gierka. Ta taka strzelanka, która miała być konkurencją dla Gears of War'a, no niestety przegrała z nim.
została odświeżona, a ta nie. W wyniku tego mało skoordynowanego działania, sporo gier, a nawet całych marek jest dzisiaj do ogrania wyłącznie na trzecim PlayStation.
No, Resistance.
Ale jeśli macie PS3, no to otwiera się przed wami dostęp do naprawdę szerokiej biblioteki gier. Eksy Sony z tego okresu są nie tylko liczne, ale też różnorodne. Chcesz poczuć cinematic feeling? Uncharted to seria dla ciebie. Gameplay nie przeszkadza i ładnie komponuje się z narracją. Dla ciebie jednak za dużo grania? Okej, w takim razie sprawdź sobie te tytuły od Davida Cage'a.
Jezu, to jest...
Tam gameplay jest praktycznie nieobecny.
Nadrobiłem Heavy Rain, bo to kultowa gra, ale nie podobało mi się.
Jednak interesuje cię trochę bardziej angażująca rozgrywka? To może trzeci God of War. No, chyba że wolisz gry z pierwszej osoby.
O, ale to mi się podobało.
Killzone czy Resistance? Wyścigi też da się zrobić. Wolisz te bardziej symulatorowe czy arcade'owe? Mamy wszystko. Różnorodność tych gier jest powalająca. Już nawet mniejsza z systemami rozgrywki, ale nawet głupie ustawienie kamery. Wiecie, jaki ostatni ex Sony był FPP? Spróbujcie odgadnąć. Podpowiem. Nie liczymy gier wycofanych ze sprzedaży. Do tego produktywność deweloperów i ilość wydawanych gier. Weźmy takie Naughty Dog, Uncharted i pierwsze The Last of Us. Cztery świetne gry, które są różne od siebie. A teraz te samo
Oj kurczę, z tym The Last of Us to powiem wam, że no ogrywamy teraz na streamie, nie? Ale trochę mnie męczy już.
studio, dziewiąta generacja konsol. The Last of Us Part 1, The Last of Us Part 2 Remastered, Uncharted Dziedzictwo Złodziei. Trochę boli. Zero nowych gier, a i tak o jeden tytuł mniej jak podczas siódmej generacji konsol. Jasne, gry tworzy się teraz dłużej, ale no nie walczmy w obronie miliardowych firm, które powinny potrafić ułożyć takie roadmapy,
O! Ktoś to powiedział wreszcie oprócz mnie. O! No, tu się zgodzimy.
żeby jakieś gry jednak wychodziły. A że palą pieniądze na jakieś multiplayerowe projekty, które potem i tak są anulowane, no to o czym my tu w ogóle rozmawiamy? Dodatkowo PS3 stało trylogiami.
Dobra orka, to mi się podoba.
Serie, które rodziły się w obrębie jednej generacji i nierzadko dopinały na niej swoją historię. Dead Space, BioShock, Mass Effect, Uncharted, Resistance. Dzięki temu, kiedy myślimy o PS3, to nie widzimy kilku gier, które ją definiują, a całe serie.
Takie, które się wtedy narodziły, w pełni wciągnęły nas w swój świat i przywiązały do bohaterów i ich losów. PS3 jest też miejscem rozwoju i prime'u marek, które znamy do dzisiaj. Uwierzcie lub nie, ale Call of Duty było wtedy nie tylko popularne, co realnie dobre. Modern Warfare, World at War, MW2, Black Ops, MW3 i w końcu Black Ops 2.
O, no właśnie, jak oglądaliśmy recenzję Battlefielda, to mówiłem właśnie, że Modern Warfare...
Każda z tych odsłon była
Źle, czekajcie, jak to się nazywało. Że Call of Duty 4 Modern Warfare, to mimo że ja nie lubię takich gierek, to sobie kiedyś po nią sięgnąłem i okazało się, że w swoim gatunku to jest naprawdę porządny tytuł.
tylko dobrym Call of Duty, dopinającym coroczny budżet, a realnie też rozwijały markę. Dobra, sprawdźmy sobie kilka gier, które niekoniecznie definiowały siódmą generację, ale są też takim reliktem przeszłości, czyli na przykład gra ekskluzywna od Sony, która nie jest z trzeciej osoby. Killzone 3. Okej, przyznam, ta seria w 2013 była już wydojona do czysta. Więcej się z niej nalać nie dało i Guerrilla Games rozsądnie zmienili kierunek. Po takim czasie jednak chętnie zobaczyłbym jakiś reboot marki Killzone. Wybrałem trzecią odsłonę, która dość mocno akurat przesiąknęła Call of Duty, co było częstym zjawiskiem wtedy, tracąc trochę swojej Killzone'owatości. Dwójka była znacznie cięższą grą z typową dla tej generacji paletą barw, która pięknie potrafiła mieszać ze sobą dwa kolory, czarny i szary. Trójka była już trochę bardziej nowoczesna, poruszanie postaci było bardziej dynamiczne, no i kolorów też jakby więcej. No i jestem też zaskoczony, jak to dobrze wygląda. Tekstury na PS3 nigdy nie były zbyt ostre, ale stylem te gry znacznie nadrabiały.
Nie no tak, to jest trochę też tak, że dlatego ludzie mają problem z tym, żeby zaklasyfikować w swoich głowach PS3 jako retro, bo naprawdę dużo z tych gier się dobrze zestarzało.
Dobra, lecimy dalej.
Z jednej strony dlatego, że to jak tu mówi autor filmu, że po prostu art style był dobry, a z drugiej strony dlatego, że rozwój grafiki no to już wtedy mocno wyhamowywał i w wielu tych grach wystarczy podbić rozdzielczość do 1080p, jeżeli nie mają stałej albo trochę wyższej. No i może właśnie jakość tekstur by się przydała trochę lepsza i one będą naprawdę dobrze wyglądać dzisiaj.
Ach, MotorStorm Pacific Rift. Pierwsza gra na PS3, w jaką grałem. 30 klatek trochę kuje, ale spróbujemy. I znowu, jak z Killzone, to wygląda naprawdę dobrze. Szkoda, że ta marka skończyła jak skończyła. Pechowo trzecia część nazywana
Kurczę, no właśnie, bo co się stało z Motor... Aha, Apocalypse. To nawet nie znam. Mam pierwszego Motorstorma, w Pacific Rift nie grałem i mam jeszcze Motorstorma na PSP. A tego Apocalypse to nawet nie wiedziałem, że to wyszło, ale pamiętam, że chyba pierwszy Motorstorm to była gra dodawana do konsoli, tak mi się wydaje, bo ja pamiętam, że tata mojego kolegi kiedyś kupił, nawet nie, że mojemu koledze, tylko sobie PS3 i to było jakoś właśnie w okolicach premiery i ja wtedy byłem u tego mojego kolegi, kiedy ten stary przyszedł z pracy i przyniósł tą PS3 i właśnie wydaje mi się, że Motorstorma miał i to była chyba pierwsza gra, którą zobaczyłem na oczy na PlayStation 3 i mi się wydawało, że wow, Tak wygląda przyszłość. To wygląda jak prawdziwe życie.
Apokalipsa zeszła się z trzęsieniem ziemi, jakie dotknęło Japonię w 2011 roku. I jak tu taką grę promować, w której to trzęsienia ziemi i inne tsunami były główną mechaniką?
Okej. No, <laughs> to niefortunna premiera.
Dobra, laścik. Turok z 2008 roku nie jest pierwszą grą, która przychodzi do głowy, myśląc o PS3, choć powinna.
No nie jest.
Reprezentuje ona dumnie zapomniany gatunek gier nazywany Generic Shooter. Dzisiaj każdy chce mieć swojego Fortnite'a, a wtedy każdy chciał mieć swojego Koda. Albo Gearsy. Rynek był zalewany klonami tych dwóch marek, gdzie często nawet sama okładka była wariantem jakiegoś żołnierza w centrum z wybuchami i przeciwnikami w tle. Turok jest wręcz podręcznikowym generic shooterem. Okładka, wyprane kolory, regenerujące się zdrowie, klasyczny zestaw broni, płaski bohater i pretekstowa fabuła. No, nie mówię, że akurat historię Turok powinien mieć oscarową.
Kurczę, ale mi się nie podoba w tym Turoku, ja gdzieś tam się spotkałem z tą grą, ale totalnie mi to wyleciało z głowy. Mi się nie podoba to, że ten Turok zrywa z takim klasycznym turokowym settingiem, czyli z tym jedynką i dwójką, które były na Nintendo 64. Więc jakby tutaj problem jest taki, że okej, kumam, że każdy chce mieć swojego generic shootera, tylko szkoda, że studio chce sobie stworzyć grę w typie takim o, ale żeby się lepiej sprzedało, to sprzedaje ją po prostu pod nazwą jakiejś serii, którą gracze lubią. Oczywiście to się dzieje do dzisiaj, no ostatnio był taki problem z Silent Hill F, które tak naprawdę w ogóle nie wygląda jak Silent Hill i gameplayowo też nie pasuje do tej marki, no ale wydaje mi się, że to miało być nowe IP, ale jednak ktoś tam pomyślał sobie, kurwa, słuchajcie, może nazwiemy to inaczej i sprzedamy to ludziom, którzy czekają na nowego Silent Hilla. Więc trochę z tym Turokiem to chyba też tak wyglądało.
Wiecie, za co jeszcze cenię PS3? Za nieprzewidywalność. Jak w 2020 wychodziło PS5, no to pewnie czułem lekką ekscytację, ale znając poczciwe Sony powiedziałem sobie, że no dobra, przecież i tak za tyle lat wyjdzie wersja Slim, potem jeszcze Pro, teraz tej konsoli i tak nigdzie nie ma, poczekam. I co? Faktycznie idealnie po takim czasie dostaliśmy Slim, potem Pro. Nawet dokładne odstępy czasowo odgadnąłem. Tak przewidywalna była ta generacja. Nadal jest. Tymczasem PS3. Najpierw oryginalny chlebak, no jak już go masz, to może dokupisz jeszcze tę fancy klawiaturkę do pada. Dobrze, jakbyś przy okazji zmienił też samą konsolę na wersję Slim. Albo nie, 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 czekaj, lepiej.
Ale stop, czekajcie. O którym chlebaku mówimy, bo jak ja kupowałem PS3 już długo po premierze, naprawdę, to wybrałem Super Slim, ale dlatego, że chciałem mieć po prostu sprzęt, który jest najmłodszy, który będzie najmniej zużyty. Ale tak naprawdę to ja bym najbardziej chciał mieć pierwsze wydanie PS3, tego FAT, czyli tego chlebaka, ale to pierwsze, pierwsze, które odpalało gry z PS2 też natywnie. To jest naprawdę, no, wartościowy taki item, który dobrze mieć w kolekcji.
Super slim. W ogóle swoją drogą właśnie pracujemy nad kontrolerami ruchowymi. Jak już go kupisz, to postaraj się nie wydawać więcej pieniędzy, bo zaraz wydamy do niego obudowę imitującą karabin maszynowy. Będzie on działał na przykład z Killzone 3, który też dostanie łatkę umożliwiającą granie w 3D. Zaraz co? Nie masz telewizora 3D? Żaden problem. Ten piękny absurd, ta nieprzewidywalność w czasach, kiedy PS5 dosłownie imituje ślepo wszystko to, co PS4 zrobiło, brzmi jak coś szalonego, niepoukładanego i dzięki temu emocjonującego. Sony próbował wszystkiego, czasem bez sensu, ale dzięki temu PS3 było wyjątkowe.
Kurczę, no mi się wydaje, że trochę na ten brak pomysłów i tą taką byle jakość i szaroburość tego ostatnio krajobrazu konsolowego, no to Nintendo świetnie się wstrzeliło ze swoim Switchem, tym pierwszym, no bo drugi niestety to już jest kalka tego samego, co już było i to już tak trochę zawodzi.
Opowiem wam
Ale pierwszy Switch był trochę taki, że na ten brak fanu, który no właśnie się pojawił na konsolach, to oni stwierdzili, dobra, słuchajcie, a pamiętacie Nintendo Wii? Każdy machał pilotem i się świetnie bawił, każdy miał w dupie grafikę, a po prostu cieszył się tym, że gra w grę, przy której jest dużo zabawy. No i wstrzelili się z pierwszym Switchem fenomenalnie. Także ja to wiadomo, że tam ja się nie znam na prowadzeniu wielkich korporacji, ale na miejscu Sony to bym właśnie znowu poszedł w kierunku fajnych ekskluzywów i takich bardziej unikatowych doświadczeń. Nawet sobie czytaliśmy kiedyś taki artykuł na temat raportu, że oni faktycznie teraz w tym kierunku chcą odbić. No, zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo jak na razie 5 lat od premiery PS5 i ja w dalszym ciągu mam może ze 4 gry, w które chciałbym tam zagrać, także powodów według mnie jest mało, żeby się przesiadać.
Nieduża wersja mnie po zajęciach w podstawówce idzie do babci, gdzie czeka tata. Mówię, że potrzebuję nowego komputera, żeby dla odmiany móc grać w gry, które wyszły w tej epoce. Tata ku zaskoczeniu reaguje optymistycznie i dopytuje, czy nie lepiej kupić PS3.
O, to jest ojciec.
Jedziemy do sklepu, przesiąkamy wszystkimi informacjami od pana sprzedawcy. Tata odwozi niedużego mnie do domu, mówiąc, że pogada z mamą i żebym przy okazji odśnieżył przed domem. Oczywiście tak dokładnie jak wtedy nigdy tego nie zrobiłem. Nawet jak nie miałem już siły, to jadłem śnieg lub chowałem go po kieszeniach. Wieczorem przyjeżdża mama i mówi, żebym wypluł ten śnieg i że jedziemy kupić konsolę. Zainstalowałem Motorstorma z mojego zestawu i momentalnie wsiąknąłem w ten świat. To była piąta podstawówka. Lata mijały, aż w gimnazjum koledzy, których zaprosiłem, wspólnie stwierdzili, że przecież te gry wyglądają jak totalne gówno.
Okazało się, że przez jakieś 3 lata grałem nie na kablu HDMI,
Co? Aha, dobra, rozumiem, bo ja już chciałem wrócić do tego, jak wcześniej mówiłem wam, że jak ja zobaczyłem Motorstorma u kolegi, to mi się wydawało, że zobaczyłem właśnie przyszłość. Ale też zdaje mi się, że właśnie fajne było w tym przejściu między PS2 a PS3 to, że my, jako gracze, to w tamtym czasie wierzyliśmy, że to naprawdę jest next gen. Dzisiaj się tak nie mówi już, ale wtedy się właśnie o grach na PS3 mówiło, że to są gry next genowe. I mi się wydaje, że ja naprawdę szczerze wierzyłem w to, że te gry będą się ciągle rozwijać, że z każdą generacją konsol gry będą bardziej filmowe, że to fotorealizm już po prostu jest za rogiem. No a okazało się, że no, wyszło jak wyszło.
a zwykłym komponentowym dołączonym do zestawu, mocno obniżając rozdzielczość. Tylko że dla mnie nie miało to wtedy żadnego znaczenia, nawet mi nie zależało na zmienianiu tego, bawiłem się świetnie i nie interesowały mnie żadne wizualne wodotryski. I kiedy myślę o sobie z teraz, gdzie przy każdej grze liczę piksele, badam, czy są dropy FPS-ów, ustawiam przez 3 godziny HDR, zanim włączę grę, bo musi wyglądać idealnie, to czuję, jakbym gdzieś zatracił tę magię i dlatego PS3 będzie dla mnie zawsze wyjątkowe.
Ale to jest też trochę problem, bo no zależy, o jakiej generacji konsol tutaj teraz mówimy. Problem jest trochę taki, że dziś, jeżeli odbierze się z gier grafikę, to tak naprawdę odbiera się no, główną rzecz, którą oferują, nie? Bo bardzo często ani mechanicznie nie są tak złożone i wciągające, ani fabularnie nie są tak interesujące, gameplayowo nie dają tyle fanu. No i myślę, że to się trochę wpisuje w to, co mówiłem wcześniej o Nintendo i o Nintendo Switch, że jednak gracze cenią sobie gierki, które mogą nie być najpiękniejsze, bo grafika się zestarzeje, ale gry, które po prostu pozwalają się dobrze bawić.
Dzięki bardzo za uwagę, dajcie koniecznie znać, która konsola wywołuje u was podobne uczucie i którą generację wspominacie najlepiej. Trzymajcie się, cześć!
Fajny materiał, ale w ogóle teraz zorientowałem się, że to jest jakiś mikroskopijny kanał, 230 subów, to prawie tak mały jak mój.